Cezary?
Cześć, tatusiu.
O, o, dzień dobry, pani Teresko.
Czy pani Patrycja, czy pani Patrycja już wróciła z tych, z tych targów?
Z jakich targów?
No, pojechała z panią Heleną na targi meblowe i prosiła, żebym zajęła się Czarusiem.
Ach, czy one muszą chodzić na jakieś targi i oglądać jakieś piękne meble? Znowu wrócą nieszczęśliwe.
Na pewno.
Ale mam coś, co je uszczęśliwi. Widzi pani? Udało mi się załatwić cztery zaproszenia na premierę na jutro do Teatru Muzycznego na nowy musical. <laughs>
<laughs> To świetnie, na pewno będą zadowolone.
No. Cześć, kochanie.
O, cześć. No, wróciły, to ja już, to ja już pójdę.
Dobrze, dziękuję, pani Teresko.
O, no pa, syneczku, pa, kochany. Chodź do cioci. <laughs>
O.
No pa, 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 biegaj, biegaj.
Dziękujemy, on jest śpiący, musi się położyć. Dziękujemy, do widzenia, pani Tereso.
Do widzenia.
Dzień dobry, pani Heleno.
No.
Ty wiesz, że jest gorzej niż myślałyśmy.
Mhm.
Ja mam dla ciebie niespodziankę. Siadaj.
Na czym? Na tym?
No tak.
<laughs> Jak ja mam na tym usiąść?
No to bardzo proste. Stajesz tutaj, zginasz kolana i siadasz.
No nie mogę usiąść na tej kanapie, bo ona jest taka, taka...
To jaka? Wygodna.
Nie jest wygodna. Nie mogę na nią patrzeć, jest okropna. A spójrz na, na to stare biurko i tę starą lampę. Ochyda. A, a te krzesło, no przecież...
Ty uważasz, że y, twoje meble są okropne. A ty wiesz, na co ja mam, muszę patrzeć u siebie? No ale oczywiście Stasio w życiu się nie zgodzi, żeby cokolwiek zmienić.
Ja też się nie zgodzę.
A nie musicie się zgadzać, bo jedna z nas będzie miała nowe meble.
Jedna.
Jedna.
No tak.
Co to znaczy?
To znaczy, że na tych targach meblowych, na których byłyśmy, zorganizowano loterię, w której główną wygraną są meble do salonu i sypialni.
Mhm. Wzięłyście w niej udział, tak?
No tak.
Tak.
To było proste, trzeba było tylko wypełnić kupony, wrzucić do skrzynki.
Aha. No tak, to faktycznie główna wygrana już na ciebie czeka.
Śmiej się, śmiej. Zobaczymy, jaką będziesz miał minę, kiedy wygram.
Kochanie, może jednak usiądziesz. No zmuś się, o.
Mm.
Ech, czy wy wiecie, ile osób bierze udział w takiej loterii?
Jasne, że wiemy.
Tak? A wiecie, że macie szansę jedną na milion?
A pan myśli, że my jesteśmy głupie?
No właśnie. <laughs> No nie jesteśmy głupie, wypełniłyśmy sto kuponów. Każda z nas wypełniła po sto kuponów i teraz mamy szansę jedną na dziesięć tysięcy.
Tak.
Patty, dajcie sobie z tym spokój.
Damy sobie z tym spokój dopiero wtedy, kiedy zadzwonią do nas i powiedzą, że wygrałyśmy.
No dobrze, dobrze, ale w międzyczasie mam dla was niespodziankę. Udało mi się załatwić zaproszenia na jutro, na premierę w Teatrze Muzycznym.
Idziemy jutro do teatru? O, kochanie, to genialnie, jesteś cudowny.
Dzięki, dzięki panie Cezary. Marzyłam o tym, żeby zobaczyć ten musical.
No wiem, wiem.
Marzyłam, no.
O, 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 o.
Co?
Co się stało?
Ech, nie możemy iść jutro nigdzie. Nigdzie nie możemy jutro iść.
No dlaczego?
Dlatego, że musimy czekać na ten telefon z loterii. A w teatrze nie można mieć włączonych komórek.
No tak.
No to zadzwonią jeszcze raz, albo zostawią wiadomość, no.
Tak, a jeżeli nie zadzwonią i nie zostawią, musimy pilnować telefonu.
No tak, musimy jutro siedzieć w domu.
Czy wiecie, jak trudno było załatwić te zaproszenia?
No wiemy, ale bardzo mi przykro. Nic z tego nie będzie, no. Nie wyjdę z domu, dopóki do mnie nie zadzwonią i nie powiedzą, że wygrałam.
Ja też nie wyjdę. Musimy być tu, tu, tu w domu. Nie możemy im dać pretekstu. A co będzie, jeżeli oni zadzwonią, a, a nas nie będzie?
A nas nie będzie.
No to zadzwonią do kogoś innego.
No do kogoś innego.
O Boże.
O, dzień dobry, panie Cezary.
Dzień dobry, panie Teresko.
A co pan tu robi o tej porze?
Przyszedłem na śniadanie, bo w domu nie było nic do jedzenia.
Poproszę o kawę. No i co, idziecie dzisiaj na tę premierę?
No, boję się, że nie. Patrycja i pani Helena uparły się, że nie wyjdą z domu. Wczoraj na tych targach meblowych wzięły udział w loterii i teraz czekają, że do nich zadzwonią i powiedzą im, czy wygrały. No,
Szkoda, że nie idziecie.
no szkoda. Chociaż wydaje mi się, że wiem, jak je wyciągnąć z domu.
Jak?
Jedna z nich musi dowiedzieć się, że wygrała.
Jak to?
No. No przecież one i tak nie mają żadnych szans, prawda? Ale gdyby tak na przykład ktoś zadzwonił do Patrycji i powiedział jej, że wygrała, to ona uspokoiłaby się i wyszła wieczorem z domu.
A kto ma zadzwonić?
Może pani?
Ja?
No tak. Zmieni pani głos i powie pani, że dzwoni z tej loterii i powie jej pani, że wygrała. Zrobi to pani dla mnie? Hmm.
No dobrze, zadzwoni.
No, to niech pani dzwoni.
E, może, może po tej kawie się odważę. No albo, albo nie, nie, ja, ja zadzwonię do niej z domu.
No to świetnie. Dobrze, to dziękuję pani Teresko.
Cześć.
Cześć. Co ty tu robisz? Dlaczego ty nie siedzisz przy telefonie?
Jak to nie siedzę?
Siedzę, ale mi się samej nudzi.
Nikt do mnie od rana nie zadzwoni.
Do mnie też nie.
Telefony chyba są jakieś popsute. A, no tak, ktoś się włączył.
Co? No to powiedz mu, żeby się rozłączył, no.
To nie już nie pierwszy raz. Znam ten głos. Nigdy nie chcę się rozłączyć.
To dobrze, że jej się wreszcie oświadczył. Wiesz, ile ona z nim chodziła?
No czternaście lat. No coś ty.
Szesnaście. Uwierzę, że się pobrali, ale dopiero kiedy zatańczę na ich weselu.
No. Przepraszam, przepraszam panie bardzo, ale czy mogłybyście się panie rozłączyć?
Poczekaj, Bożena, bo ktoś nas podsłuchuje. Przepraszam, ale może niech się pani rozłączy. Nie słyszy pani, że rozmawiamy?
Przepraszam bardzo, ale to jest wyjątkowa sytuacja. Ja naprawdę muszę skorzystać z telefonu. To jest sprawa życia i śmierci.
Pali się!
Pali się!
Pali się, ratunku, pomocy!
Pali się! Ratunku!
Straż pożarna! Pali się, pali się!
Ratunku!
Dzwoń po straż!
Niech pani wymyśli coś nowego. Bożena, jesteś tam? To o czym mówiłyśmy?
Nic z tego nie będzie. Jestem pewna, że teraz właśnie dzwonią do mnie z tej loterii.
No to, to co zrobimy?
Wiem.
Co?
Już raz to zrobiłam, mi się udało. Poczekaj.
To co, masz jeszcze jakieś plotki?
No jasne. Powiedzieć ci?
No mów.
No to słuchaj, to ten z drugiego piętra, pamiętasz go, prawda?
O, słuchaj, przepraszam cię bardzo, ale chyba ktoś dzwoni do drzwi, muszę otworzyć. Zaraz do ciebie zadzwonię, dobra, pa.
To dobrze.
No to na razie. No to pa, papaski.
No, na razie. Pa.
Udało się.
Udało się!
No, to czekamy.
Czekamy. A ty wiesz, zrobiłam się głodna od tego czekania.
No to chodźmy do kuchni, zrobimy sobie coś do jedzenia. Usłyszymy, jak zadzwonią.
Mhm. Poczekam. Halo? Halo, tak, słucham.
Halo, halo.
Halo, halo. To dzwonią z tej loterii, halo!
Ale masz mój telefon.
No co ty, to jest mój halo, halo, tak, słucham, słucham.
To jest mój telefon, Helu. To jest mój telefon. Czarny, puść. Halo. Tak, to ja, Patrycja Sławiśniewska. Słucham, naprawdę? Wygrałam? Dziękuję pani. Dziękuję, że pani do mnie zadzwoniła. Tak się cieszę. Dziękuję, do widzenia. Helu, wygrałam! Wygrałam komplet nowych mebli do salonu i do, i do sypialni. Powiedziała, że przyjadą dzisiaj po południu. Słyszałaś, wygrałam.
Cieszę się, cieszę się.
No. O! Z tobą się policzę. Zarobisz zaraz ode mnie, zobaczysz!
Popsułaś stolik.
No i co z tego? Po co mi taki stary stolik? Teraz przecież będę miała nowe meble. Słyszałaś, że wygrałam?
Słyszałam.
No. A wiesz, co zrobię z tymi starymi?
Nie.
Wyrzucę je wszystkie. Wyrzucę! Wyrzucę te wszystkie stare graty. Zobaczysz, zadzwonię do jakiegoś e, salonu meblowego, tak, komisu takiego z używanymi meblami. Powiem, żeby przyjechali i sobie je zabrali. Sprzedam wszystko z tego pokoju. Prócz żarówek.
No.
Skleiło się?
Skleiło się, trzyma się.
Dobrze.
No, dobrze. Nie mogę się już doczekać, kiedy, kiedy zabiorą stąd te stare graty.
No.
O, to na pewno ten właściciel komisu meblowego. Schowaj ten klej.
Dobra.
Państwa Wiśniewska?
Tak jest.
Henryk Janiak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyjechałem zobaczyć te pani meble.
Proszę, proszę, niech pan wejdzie. Proszę oglądać.
Pani mi chce sprzedać te graty?
Graty? Ale przecież to są stylowe meble w bardzo dobrym stanie.
Tak, widzę.
No, no widzi pan. One...
Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
A to moja koleżanka.
Pokazka. Pokazka.
One...
Piękne biurko.
One, tak, tak, one, one są właściwie prawie nowe.
Sama widziałam, że ta kanapa nigdy nie była używana. Ile razy tu przychodziłam, to nikt na niej nie siedział.
Tak.
Prawda. Proszę pana, a wie pan... Ja bym w ogóle nie sprzedawała tych mebli. Proszę, proszę. Gdyby nie to, że nowe dostanę za darmo.
Tak. Te z sypialni też pani chce sprzedać?
Tak, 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 no niestety muszę. Proszę, proszę, niech pan, niech pan zobaczy.
Proszę. Chyba nic mu się nie podoba.
Udaje, udaje. Zobaczysz, co zaraz będzie. Wróci i powie taką niską cenę. A ja będę musiała ją podnieść. Wtedy będziemy tak podnosić coraz bardziej, coraz bardziej, coraz bardziej.
No dobrze. Wezmę te pani meble. Dam pani za nie, nie powinienem tyle dawać, to pewne, ale polubiłem panią od razu. Dam pani za nie tysiąc złotych.
Ty, tysiąc złotych. Tyś, tysiąc złotych, ale proszę pana, no niech pan jeszcze je, niech pan sobie obejrzy jeszcze raz. Może lepiej troszeczkę pan obejrzy, no tysiąc złotych.
Mhm, ma pani rację. Dziewięćset złotych.
No nie, no, no chyba pan żartuje. Sam ten stolik, o, jest wart dużo więcej. Przepraszam.
Proszę.
Siedemset pięćdziesiąt.
Dziękuję.
Sto, trzysta, pięć, siedemset pięćdziesiąt. Proszę.
Dziękuję.
Dziękuję. Po południu przyślę pani samochód.
Doskonale.
Zrobiła pani świetny interes.
Tak, tak.
Tyle pieniędzy za takie połamane graty. No nic, będę musiał sobie to odkuć na następnym kliencie. Do widzenia.
Do widzenia.
Przepraszam, nie chciałam.
A, zostaw. Nie przejmuj się. Nie przejmuj się. Przecież te nowe meble będę miała za darmo. Hmm. A wiesz co, pomyślałam sobie, że jak już będę tu miała nowiusieńkie meble, to przydałby się jakiś większy remont.
No.
Wiesz, co ja zrobię z tymi pieniędzmi?
Co?
Kupię za nie nowe tapety do naszej sypialni, a tamte stare już mnie strasznie denerwują.
No co ty, ty wiesz, ile teraz kosztuje tapetowanie?
Ale przecież my nie będziemy nikogo brać do tapetowania. My same to zrobimy.
My.
My?
Sa- same? My same?
No tak, no przecież teraz w każdym magazynie o, o urządzaniu wnętrz jest napisane, jak samemu można wytapetować mieszkanie. To my? My? Nie, my nie potrafimy?
Same? No dobra.
Aha, no, no to chodź.
<laughs>
Pojedziemy kupić te materiały.
Dobra, tylko się ubiorę.
Ja też muszę, ale pośpiesz się, proszę.
Jestem.
<laughs> Dzień dobry.
Zaparkowaliśmy przed domem. To co? Bierzemy je.
A może, a może jeszcze nie teraz, co? Bo moje nowe meble jeszcze nie dojechały.
Uuu.
To zadzwonię do pani jutro rano i się umówimy.
Dobrze, świetnie, niech pan zadzwoni jutro.
Do widzenia.
Do widzenia.
Cześć, kochanie.
Dlaczego tak wcześnie wróciłeś?
Co tu się dzieje?
Ja ci chciałam zrobić niespodziankę. Wiesz, ale skoro już jesteś tak wcześnie, to ja ci powiem. Bo y, zadzwoniła do mnie jakaś pani z y, tej loterii i powiedziała, że wygrałam.
O, to fajnie. Ale co ty tu robisz?
Widziałeś tego pana w tym kapelutku?
Widziałem.
No, to to jest pan Janiak. Pan Janiak z komisu meblowego.
Tak?
I on, on kupił od nas nasze stare meble. A i teraz za te pieniądze my z Helą...
Co zrobił?
Y, kupił nasze meble.
Proszę pana! Proszę pana!
Co się stało?
Niech pan wraca, tylko szybko! O mój Boże.
Co się stało? No przecież on zapłacił za te meble siedemset pięćdziesiąt złotych. Za to wszystko.
Sprzedałaś te wszystkie meble za siedemset pięćdziesiąt złotych? O, Patty. Nie no, ja nawet nie mogę teraz na ciebie krzyczeć, bo to wszystko przeze mnie. Nikt do ciebie z targów nie dzwonił, to była pani Tereska.
Jak, jak to pani Teresa?
No tak, pani Tereska, no. Spotkałem ją rano w naszym pubie i poprosiłem, żeby, żeby zadzwoniła do ciebie i udawała, że, że dzwoni z targów, no. Ojej, no. Myślałem, że jeżeli dowiesz się, że wygrałaś, to będziemy mogli pójść dzisiaj wieczorem na tę premierę.
Pan mnie wołał.
Tak, wołałem. Dzień dobry, Cezary Cwawiśniewski.
Henryk Janiak.
Chciałem z panem porozmawiać. Proszę, niech pan siada. E, proszę, proszę. No więc e, zaszła pomyłka. E, no wielkie nieporozumienie. I to w dodatku przez moją własną głupotę. E, moja żona nie wygrała na loterii żadnych nowych mebli. Dlatego chciałem pana prosić, żeby zwrócił nam pan e, te nasze wszystkie meble.
Pan chce z powrotem swoje meble. Świetnie.
No to dziękuję. Patty, daj mi te pieniądze, które dostałaś od pana.
Co się stało?
Ja nie mam tych pieniędzy, bo ja kupiłam za nie tapetę.
No dobrze, zapłacę ze swoich.
Chwileczkę, sprzedam panu te meble, oczywiście z przyjemnością, ale chyba nie oczekuje pan, że kupi pan tyle pięknych mebli za siedemset pięćdziesiąt złotych.
Ale przecież pan mi tyle za, za nie zapłaci.
To, to prawda, ale, ale ja jestem biznesmenem, jestem człowiekiem interesu i oczywiście nie chodzi tylko o wartość tych mebli, ja mam swoje wydatki. Muszę płacić za, za, za sklep, za czynsz, za telefon, za y, reklamę, za ubezpieczenia.
Ale proszę pana, przecież te meble pana jeszcze nic nie kosztowały, bo one cały czas stały tutaj.
Dobrze.
To prawda, ale...
Chwileczkę, chwileczkę. Poczekajcie. Czy ty podpisałaś już coś temu panu?
Ja nic temu panu nie podpisywałam, tylko akt kupna sprzedaży.
Aha. Zapłacił pan mojej żonie siedemset pięćdziesiąt złotych. Rozumiem, że ma pan swoje rozliczenia i wydatki. Ile to teraz będzie wszystko wynosić, proszę?
Muszę policzyć.
Tylko niech pan nie zapomni, że one były cały czas tutaj.
Za to nie liczę.
Aha, i może pan się im jeszcze raz przyjrzy? Ale one u nas są od bardzo dawna, te meble, i lakier już od nich, z nich odłazi. E, są stare i brzydkie.
Zdaję sobie sprawę, ile te bezcenne antyki dla pani znaczą.
<laughs> Bezcenne antyki.
Patty, czy ty możesz się już nie odzywać? Siadaj, dobrze?
Jeszcze nie skończyłem.
No ile panu wyszło?
Nie powinienem tego robić, ale daję panu na wszystko rabat. Wyszło za wszystko tylko pięć tysięcy.
Pięć tysięcy!
Chyba pan żartuje.
To ja, to ja ich nie chcę.
To zabieramy je z powrotem, zaraz zawołam pracowników.
No chwileczkę, nie tak szybko, no. Niech pan zaczeka, no. Znajdźmy jakiś kompromis, no. Dwa tysiące. Trz, trzy. Trz, trzy dwieście pięćdziesiąt, no.
No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie jestem dobrym biznesmenem. Nie powinienem tego robić, ale ponieważ lubię, jak pan śpiewa, to zgadzam się na trzy i pół tysiąca.
Trzy i pół tysiąca złotych.
Dziękuję.
Dziękuję.
Znowu zrobiła pani świetny interes. Tyle pięknych mebli za trzy i pół tysiąca. No gdzie by to pani znalazła? Ja bym musiał znaleźć.
Tak, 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 tak. To będzie pan musiał sobie to odbić na następnym kliencie.
No właśnie.
Właśnie.
Do widzenia.
Do widzenia.
O, nie zbliżaj się do mnie. To nie jest moja wina.
No wiem, wiem, to wszystko przeze mnie. Chodź, pomogę ci wnieść te meble do sypialni.
Do, do sypialni?
No tak.
Ale my nie skończyłyśmy jeszcze jej tapetować.
Słucham?
Nie skończyłyśmy jeszcze jej tapetować!
My to znaczy kto?
My! My z Helą.
Aha, no to, to ja to muszę zobaczyć, jak wy tapetujecie sypialnię.
Nic, ale poczekaj, proszę cię, poczekaj.
Nic nie powiem.
Obiecujesz?
Obiecuję, chcę tylko zobaczyć. O mój Boże!
No co się stało?
No kręci mi się w głowie od tej tapety. Otwórz okno, wpuść tu trochę powietrza, no.
O, okno!
A gdzie jest okno? A co ty z nim zrobiłaś?
No, było! Jest, tu, tu jest na pewno gdzieś okno. Zawsze to było przecież. Musi to być. Gdzie ono jest? Czułam, że musi tu gdzieś być. O, o.
Jak mogłaś zakleić okno? Nie, no ja tego nie rozumiem, no.
Ale nie krzycz na mnie, proszę cię. Nie krzycz. Nie, to jeszcze nie jest najgorsze. Najgorsze jest to, co ja powiem Heli. Jak ja jej powiem, że, że ja nie wygrałam tych mebli, co? Hela. Gdzie ona jest?
A gdzie ona jest?
Helu? Helu, gdzie jest? Gdzie jesteś?
Pani Heleno!
Helu! Co jest? O!
O.
Helu, stała się, stała się rzecz straszna.
Co? Co się stało? Panie Cezary, czekałem tu na pana. O Boże, co się stało?
To Patrycja sprzedała nasze wszystkie meble i wytapetowała ten pokój. A to wszystko przez jeden głupi telefon.
Jaki telefon?
No, Patrycja o wszystkim wie, nie musi pani udawać. Możemy już się przyznać, co zrobiliśmy.
Myśmy nic nie zrobili. Ja, ja, ja przyszłam tu, żeby panu powiedzieć, że, że ja nie miałam odwagi wykonać tego telefonu.
Jak, jak to? To nie dzwoniła pani do mnie? To kto do mnie? Jeżeli pani nie dzwoniła, to znaczy, że, że do mnie zadzwonił ktoś z tej loterii. To znaczy, że ja naprawdę wygrałam te meble.
Wygrałaś?
Wygrałam! Wygrałam!